PabloGames z tej strony. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Trochę porozmawiam z wami. Tak to nie mam pomysłu, po prostu coś porobię. Dzisiaj gram oczywiście w Robloxa, w Lumber Tycoona. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to w tej grze po prostu tak jakbyś był drwalem i przerabiasz drzewo i sprzedajesz. Ja trochę już gram w tą grę, przyznam się, ale nie gram jakoś dużo, dlatego dzisiaj może pojedziemy po lawowe drzewo. A tak to nie wiem, co będziemy robić. Na razie weźmiemy drzewo te, kurde, ciężkie. To po kawałku przeniesiemy tutaj, przetnę. Będzie łatwiej. Możecie napisać w komentarzu, jak wam minął dzień dzisiaj. No spoko. Dobra, wrzucamy cyk jedno, drugie. I jeszcze trzecie muszę wrzucić. No halo, wjeżdżaj tam. Nie chcę wjeżdżać. O, wjechało. Cyk. Dobra, idziemy. O, tu sobie wyciągniemy. Ale można podczepić przyczepy. Cyk. Jedna przyczepa podłączona. I drugą jeszcze. Już podłączam drugą, drugą podłączamy już i... Ej, podłącz się. O! Cykło.
Dobra, jedziemy. Pokażę wam od razu dobry sposób na wbijanie się tam na wulkan bez auta. To jest dobry pomysł. Czy dobry sposób ogólnie. O, jakiś mój znajomy jest. Nawet nie wiem, który. <laughs> Dobra, wjeżdżamy na górę. Pierwsze co? Ta muzyka. Tu, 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 tu. Dobra, jedziemy. Powoli wjeżdżamy. W sumie nigdy tych brzus jeszcze nawet nie sprzedawałem. Nie wiem, czy w ogóle są warte trochę. Chociaż moje piękne auto z dwoma przyczepami. I otóż mój sposób jest taki, że ścinam najpierw jakieś drzewo. Przykładowo taką brzuskę. Musimy tutaj się wdrapać na tą półkę skalną, bo tutaj jest taki fajny sposób. Znaczy można z któregokolwiek miejsca, a tu jest najłatwiej, mi się wydaje. Bo na górę się więc... A dobra, zaraz zobaczycie, jak to się robi. Wchodzimy. Tutaj też ścinamy drzewo. Odcinamy mały kawałek. I ten kawałek teraz to jest to. Przykładamy do ściany. Dociskamy, żeby było blisko. Teraz oddalamy sobie kamerkę, podchodzimy do tego, łapiemy to, podskakujemy. Kurde. Jeszcze raz. Jeszcze raz spróbuję. Bo to za pierwszym razem często nie wychodzi, ale... O, już w sumie nie musiałem podskakiwać, ale dobra. O, czasami trzeba podskoczyć, czasami nie. To zależy od tego, jak się trafi. Dobra, jak najwyżej nie wyjdzie, to normalnie spróbuję wjechać. Już na razie widzę, że chyba nie wyjdzie mi, bo jestem ułomny. Dobra, kładziemy. O, i dobra. Jeszcze raz spróbuję i najwyżej, jeżeli mi nie wyjdzie, to po prostu powiem, na czym to polega i sobie będziecie mogli spróbować. Dobra. O.
Jedziemy. I teraz trzeba w górę i powinno was, jakbyście, kurde, jakbyście byli na tym po prostu i was w górę zaczęło wtedy podrzut, tak jakby po prostu wchodzicie na to, tak jakby łapiecie to, poskakujecie i to was powinno po prostu jak winda działać. I w górę bierzecie i was o, podrzuca. Czekaj, można to w powietrzu zrobić? Spróbuję. No, w powietrzu ciężko. Ale nie mówię, że niemożliwe. W powietrzu. Też sobie kiedyś bym musiał spróbować. W powietrze się jakoś tym wywalić. Dobra, cyk, cyk. Kurde, coś może brzozowe lepiej pójdzie. Dobra. Cyk, ścinamy kawałek. Jakby ktoś nie wiedział, ta siekiera, którą mam, to jest Manax. Ja go sobie skopiowałem parę razy. Dobra. Próbujmy jeszcze raz. Mówię, że jak nie uda się, to zrobię cięcie w tym momencie i widzimy się, jak uda mi się. Albo dobra. Lecimy. Kurde. Dobra, ostatnia próba, najwyżej pojedziemy gdzie indziej. Dobra. Przykładamy do ściany. Cyk. O! I wjechaliśmy. I kawałek z nami został właśnie, dlatego chciałem tu, bo tu jest na wszelki wypadek drzewo, jakby się nie udało. I tutaj znowu można tak samo. Cyk. I wchodzimy. Teraz jest łatwo, bo sobie zetniemy parę drzew, wrzucimy na dół i pojedziemy. I na auto pakujemy i lecimy sprzedać. Będziemy lecieć chyba.
Ścinamy pierwsze. To się jest kozak, bo na cyk. Nawala jak powalona. Pyk, cyk. Może wolno, ale dużo właśnie. Tego jest jedno z lepszych. I zrzucone jedno. Dobra, drugie ścinamy. Kurde, tylko te drzewa są takie ciężkie, że trzeba je... Cyk. O, leci. Dobra, myślę, że jeszcze jedno starczy. Cyk. Cyk. I cyk. I lecimy też za nim. O nie, dobra, jeszcze jedno. Daleko poleciało. Smutek. Tę mniejszą wezmę. Na 4 strzały spada. Mam jeszcze End Time Axe i Rookie Rax. Czyli dwie lepsze takie, można powiedzieć. O. Idziemy. Hop, hop, hop. Dobra, skaczem. O kurde. Ej, bo ja 3 zrzuciłem z... Aha, dobra. <laughs> Jedno gdzieś też poleciało. Dobra. I idziemy wrzucić do auta. I tak wszystkie pakujemy powoli. To tutaj jest dwa strzały, trzy.
Cyk. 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 I to muszę ściąć już. Tutaj. Halo, pnij się. Drzewo! O, pnij się. Dobra, leci. I mam. Halo. Cyk. Jeszcze te dwa kawałki wrzucamy. Cyk. Oj. Już dalej, teraz wrzucamy do przyczepki. Myślę, że to mi się na raz uda. No. A to bym sobie raz tutaj przeciął i wrzucił też. Czyli wrzucamy. O kurde, ciężkie. I wrzucamy. Tak załadowane mamy prawie całe auto, tylko chcę tutaj wrzucić to bardziej w dziurę, to żeby nie wypadło nam. O tym mówię. Dobra, niech się trzyma. Jedziemy. Hop. Wiem, że tam to zgubiłem, ale już mi się nie chce wracać po nie. O, trochę spory zapas mamy. No widzicie pierwszy odcinek. O, tutaj jest drzewo nasze, okej. Widzicie, pierwszy odcinek, a już pierwsza ciekawostka, jak łatwo tam wejść bez auta. Znaczy, łatwo może nie, ale parę minut walki z tym i już się ma.
Dobra, dojeżdżamy do naszej, można powiedzieć, że bazy. I przerabiamy teraz. To przesuńmy na bok. W sumie te klocki od razu mogę do mojej budowli zacząć dorzucać. Bo ja chcę na zewnątrz, żeby były takie ciemne, a w środku takie jaśniutkie. To będzie ładnie wyglądać. W początku myślałem, żeby z lawowych zrobić, ale lawowe są dosyć drogie i je mogę sobie przerobić i opylić. O, moje 3 end time saxy, jeden Rookie Axe i jeden Manax, jeszcze jednego manę mam przy sobie. Będę musiał je trochę pokopiować i poopylać, bo hajsu trochę mało mam. Nie wiedzie. Tutaj se to odłożę, a tu na razie. Dzisiaj taki spokojny, luźny odcinek. Gadankowo, taki. Ja sobie coś robię i gadamy. Wchodzi. No. No. Wchodzi. Zacięło coś mi się te drzewo. O. Albo po prostu takie ciężkie. Wytnijmy, to będzie szybciej. Wcięte. Oj, o, jakaś ścinka była. Serwerowa chyba była.
Wiedzie? Wiedzie. Typ se przejechał. Oj, zapchę się zara. Jak? Nie, myślałem, że to taki jeden długi mag. Trochę ścina czasami serwer, ale jest jakieś mocne ścinki. Dobra, i została ostatnia decha. Czy tak mi się uda? Wjechała. To będzie duży kloc. O kurde, co? I podjeźdźmy sobie teraz autem, żeby łatwiej było zapakować. Dobra. Pakujemy. Prawie drzewo zawaliłem. <laughs> Idziemy to sprzedać i tam, oj, nie wyszło mi hamowanie. Sprzedałem, bo za to dużo hajsu jest.
A u mnie trochę z hajsem słabiutko. No i zablokowała się. Cyk. Ładna jest ta lawa też. Te lawa są. Ja mam pomysł. Dam temu typkowi siekierkę zaraz. W prezencie. Ja lecę do mojej bazy na chwilę, łapię siekierkę. Dla niego dam end time. End time axa. Dobra, o tym będzie szybciej. Cyk. Pykło i pykło i jedziemy. Rura. Dobra. Dobra, i podejdę do niego. Typie, tu. Tu. Typie, tu chodź. Typie, tutaj masz. Dobra, teraz whitelist mu zabiorę. Chyba zadowolony. <laughs> Dobra, coś jest. Kurde, po auto muszę wracać. Aj.
Hop, hop. I dobra. Oj, taki mały tych siekier będę musiał kupować sobie. Dobra, zrobię taki. Teraz zrobiłem już. Będzie na miniaturkę może. Dobra, ja teraz... No co? W tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście zostawcie suba, jeżeli wam się spodoba. I lajka, jeżeli wam się spodoba. Jeżeli nie, unlike'a możecie dać. Komentarze komentujcie. I zostawcie te suby, łapki, bo będę wdzięczny bardzo. Dobra, to żegnam się z wami bardzo serdecznie. Siema. A. Nie mówcie, że mi się nie nagrało.
PabloGames z tej strony. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Trochę porozmawiam z wami. Tak to nie mam pomysłu, po prostu coś porobię. Dzisiaj gram oczywiście w Robloxa, w Lumber Tycoona. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to w tej grze po prostu tak jakbyś był drwalem i przerabiasz drzewo i folder.